Zapraszamy do wysłuchania książki Agnieszki Mielech zatytułowanej Emi i Tajny Klub Superdziewczyn. Kółko hiszpańskiego. Czyta Joanna Pach-Żbikowska.
Przyszła późna wiosna, a wraz z nią koniec naszej zerówki. Uroczyste zakończenie roku miało się odbyć w teatrze. Tak, w najprawdziwszym teatrze. W programie był także pokaz baletowy, a ja dostałam główną rolę białego łabędzia. Mieliśmy też śpiewać piosenki angielskiego zespołu, który od dawna nie istnieje. Tata mi powiedział, że to The Beatles. Piosenki Beatlesów są wieczne. Tata zatarł ręce z radości, kiedy tylko o tym usłyszał i zaczął koncertować. Gdy doszedł do 10. piosenki i chodził po domu wykrzykując Michel, Mabel, mama nie wytrzymała. Z tego co wiem, Beatlesów było 4, ciebie w zespole nie było, poza tym widziałam na mieście plakaty. Jeden z muzyków będzie u nas koncertował. Pójdziemy? Wykrzyknęłam. Co? Tak? Nie, nie, nie wiem, no <laughs> może? Zobaczymy. Plątał się w zeznaniach tata i w końcu przestał się wydzierać. Tymczasem przygotowania do naszego koncertu szły pełną parą. Na widowni mieli zasiąść rodzice i rodzeństwo, dziadkowie, no i znajomi. Czekało nas mnóstwo roboty na koniec roku, a nie wszyscy z grupy byli tym zachwyceni. Za to mama była zadowolona. Uwielbiam teatr bajka, będę na pewno, zapowiedziała. Postanowiłam też zaprosić panią Zwiędły i Florę. To był pomysł mega. Niech Flora wreszcie się przekona, co potrafią zerówkowicze. Drżyj, pierwsza klaso!